Witam serdecznie wszystkich. Piąteczek, piątunio. Ale na wstępie przede wszystkim wielkie, wielkie dzięki dla Was. Wielkie dzięki za, za duże zaufanie, za chęć oglądania. Osiągnęliśmy limit dwóch tysięcy subskrypcji. Naprawdę jest to dla mnie wielki, wielki wyczyn. Nie spodziewałem się tego, zaczynając nagrywać dla Was. No, już, już ponad, ponad rok temu, ale ten drugi tysiąc pękł bardzo szybko. I zgodnie z zapowiedzią ruszamy z konkursem. Konkurs dla Was, dla subskrybentów, wszystkich chętnych, którzy tylko będą mieli na to ochotę. Pod tym filmikiem zapraszam do komentowania. Subskrybuję i jestem chętny, albo subskrybuję, biorę udział. Zapraszam, komentujcie. Kto tylko jest chętny na młodzika z mojej hodowli. Było przedłużone do niedzieli, ale udało się to w poniedziałek. Mimo wszystko ode mnie dla Was dwa młodziki. Mamy na to dwa tygodnie. Za dwa tygodnie w filmiku rozlosujemy wśród chętnych, podkreślam chętnych, którzy, którzy będą chcieli wziąć udział w tym konkursie. Rozlosujemy dwa gołąbki z pierwszego lęgu dla Was. Tak jak mówiłem, ja pokrywam koszt wysyłki, tak więc młodzik jest zupełnie, zupełnie za darmo. Myślę, że wybiorę po jakichś fajnych parach rocznych, które, które u mnie się sprawdzają, te, te ptaszki. Tak więc myślę, że będzie to coś ciekawego dla Was. Tyle w ramach wstępu. A teraz co? Teraz przejdziemy do cyklu, który postanowiłem zacząć. Cyklu dla młodych hodowców. Zostańcie. Dzisiaj pierwsza część. Jak zacząć?
Od czego zacząć? Przede wszystkim po kolei. Moi drodzy, naprawdę zacznijmy to wszystko po kolei, że tak powiem, jak Bozia przykazała. Przede wszystkim potrzebna jest wiedza. Potrzebna jest wiedza, którą musimy nabywać od samego początku. I nie chodzi mi tutaj o wiedzę lotową, tak jak z reguły w większości przypadków bywa, że gołębie nabywamy, gołębie lotujemy, chociaż przepraszam, jeśli kogoś urażę, nie mamy o tym zbytnio pojęcia. Podstawą jest to, aby na początku określić sobie, jakie możemy fundusze przed, prze, przeznaczyć na naszą hodowlę, czyli ile możemy wydać, czy jest na to nas stać w ogóle. Bo nie ukrywajmy, koszt karmy, yy, koszt gołąbków, jeżeli oczywiście nie mamy dojścia, nie mamy, nie mamy yy, dobrych znajomych i tak dalej. Koszt wybudowania gołębnika, nie musi on być nie wiadomo jaki. Muszą te wszystkie rzeczy spełniać podstawowe chociaż warunki, by się tym bawić. By się tym bawić, by zacząć się tym bawić. Nie każdy od początku nie powinien nastawiać się na, ty, na to, aby być mistrzem wszechmistrzem. Naprawdę nie tędy droga. Podstawą dla mnie jest co? Podstawą jest poznanie, na czym polega w ogóle ten sport, na czym polega hodowla tych pięknych stworzeń, bo to jest podstawą. Co musimy zrobić, żeby zapewnić im zdrowie, co zrobić, żeby zapewnić im odpowiednią profilaktykę, co zrobić, żeby czuły się dobrze w tym miejscu, gdzie są. To jest według mnie podstawa i od tego musimy zacząć. Gołębnik? Gołębnik, tak jak widać na załączonym obrazku, nie musi być fantastyczny. Ten gołębnik zbudowałem sam własnoręcznie. Cele? Cele zrobiłem w zeszłym roku. To, te cele, to już jest coś, co sobie po prostu poprawiłem. Poprawiłem, bo miałem na to środki i zrobiłem to dla własnej wygody. Moje cele pierwsze to były zwykłe samoróbki z płyty, zamykania prowizoryczne, tak by dało radę się to prowadzić. Czy gołębiom to przeszkadzało? Absolutnie nie. Również wówczas fajnie latały. Najważniejsze jest podejście do tych gołębi. Czyli, tak jak mówię, podstawą jest gołębnik, ale gołębnik przede wszystkim musi być funkcjonalny dla nas, funkcjonalny dla gołębi, czyli nie przepełniać, bo to przepełnianie naprawdę kończy się źle.
Mój gołębnik też nie jest duży, ale jeżeli wiem, że nie jest duży, dlatego moja zasada święta jest taka, że w tym gołębniku maksymalnie może przebywać dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem par. Jako że lecę metodą wdowieństwa, z reguły przebywają tu same samce. Teraz, gdy jest to metoda, gdy są w okresie lęgowym, otwarte mają drugie pomieszczenie do pomieszczenia wdów, gdzie tam praktycznie większość dnia partnerzy odpoczywają na siodełkach. Tam mają też wolierę na zewnątrz, mogą sobie wyjść. Pamiętajcie, przepełnianie gołębników bardzo, bardzo złe. Co dalej? Gołębnik przede wszystkim, i to powinniście sobie wziąć bardzo głęboko do serca. Ja rozumiem, nie każdy ma środki, ja rozumiem, nie każdy może. Ale coś takiego jak zabezpieczenie gołębi przed drapieżnikami typu kuna, to naprawdę jest podstawa. Nie chcę nikogo, w nikogo uderzać, broń Boże, ale to jest naprawdę podstawa. Jeżeli u mnie w tej chwili jest siatka, bo jestem tutaj w środku, normalnie gdy wyjdę, zamknę im tutaj drzwi, będą miały drzwi jednolite, szczelnie zamknięte, żeby im też tutaj zbytnio nie wiało. Ale ta siatka jest cienka, dlatego na noc zawsze są zamykane. Jeżeli tam na dole jest siatka na stałe, to jest to stalowa siatka. Nie ma prawa tutaj się wślizgnąć nic większego niż mysz, która gdzieś znajdzie sobie wejście. Ale nie ma prawa tutaj nic się dostać. I to jest podstawa, jaką musicie zapewnić swoim pupilom. Możecie to robić rok, dwa, trzy, wszystko fajnie. Nagle po trzech latach wpada taki drapieżnik. On nie ma litości. On wam wytnie całe stado w pień. I całe dwa, trzy lata hodowli idą do kosza, już nie mówiąc o tym, ile tracimy cennych, nie muszą być w lotach, ale na co dzień cennych, cennych dla nas ptaków. Więc to jest według mnie podstawa. Następna rzecz, co jest podstawą, to poznać, czym żywią się ptaki, co zrobić, by zapewnić im wszystko to, co jest im niezbędne do prawidłowego życia, do prawidłowego funkcjonowania. Czy to znaczy, że mamy zakupić masę, masę środków? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Jeżeli chcemy rozpocząć i bawić się tym, naprawdę nie potrzeba tego aż tak dużo. Ja powiem wprost z własnego doświadczenia. Zaczynałem hodowlę w okresie rozpłodu. Wiadomo, dobra karma i na tym nie oszczędzajcie. Naprawdę nie oszczędzajcie, typu karmienie ptaków, nie wiem, samą pszenicą i tak dalej. Ktoś powie, da się, może i tak. Ale Jeżeli zapewnicie im odpowiednią karmę, zobaczycie, jak te ptaki wyglądają, jak te ptaki naprawdę lśnią, jak, jak są witalne. Karma, na to warto poświęcić pieniążki. Następna rzecz, wiadomo, grity, podstawa, jeśli gołębie są zamknięte. Jeżeli gołębie mamy otwarte, również zapewnijmy im dostęp do gritów w gołębniku, żeby nie musiały chodzić, szukać po polach, po podwórkach i tak dalej. Szukając po polach i tak dalej, prędzej złapią, no za przeproszeniem, choroby, czyli najróżniejsze moż-, mogą spotkać opryski. Nie ma sensu robić z gołębi gołębiom krzywdę w ten sposób. Zapewnić im te podstawy. Dobra karma, dobre grity, najlepiej codziennie wymieniane, codziennie suche, żeby nie, nie stały, nie wilgotniały, przechowywane w warunkach takich, by było po prostu sucho, nie łapało wilgoć. To jest, to są te podstawy, które powinny być. Witaminy, czy musimy z tym przesadzać? Naprawdę nie. Są mieszanki witaminowe, całkiem niedrogie, a bardzo wydajne. Dać gołębiowi do wolnego podziobania. Nie chcę rzucać nazwami, ale myślę, że wiecie, jakie wiadereczka można kupić. Postawić codziennie wymierzoną ilość, niech one to zjadają naraz. Nie zostawiać im tego na dwa trzy dni, bo to momentalnie łapie wilgoć. Dać, niech pobiorą tyle, ile potrzebują. Jeżeli chcecie coś podać na karmę, można jak najbardziej. Ale naprawdę nie trzeba tego, jeżeli chcemy się tym tylko bawić, nie trzeba tego podawać Bóg wie ile. Powiem wprost, u nas w rozpłodzie używane jest tego bardzo, bardzo mało. Są używane grity, jest używana dobra karma, jest używana jedna, dwie witaminy dowolnego dziobania i to wszystko. Nie ma tam żadnych udziwnień. Coś, co stosuję w rozpłodzie często, aczkolwiek nie cały czas, bo też tata nie ma na to czasu, to na przykład zakwaszacze. Tak, co kilka dni są podawane. Ja u siebie na lotowym staram się je podawać niemalże codziennie, chyba że mają coś innego w wodzie. Ale to są dla mnie te podstawy, ta zakwaszona woda, woda wymieniana na bieżąco, najlepiej codziennie, żeby zawsze miały ją świeżą. To jest coś, co jest podstawą by utrzymać je w zdrowiu. Następna rzecz, jaką uważam za podstawę, to na pewno probiotyki. Ja probiotyki u siebie w, w hodowli stosuję raz, dwa razy w tygodniu. Kiedyś stosowałem prostsze zamienniki, jogurty naturalne, yy, tylko podstawą te, które posiadają żywe kultury bakterii. Czy da się w ten sposób? Da się. Nie trzeba wydawać nie wiadomo ile. Aczkolwiek można kupić sobie większą puchę i ona starczy naprawdę na cały rok. Gdy stosujemy to z głową, nie faszerujemy tych ptaków, tylko dajemy im to, czego one potrzebują. Wiadomo, w okresie rozrodu będą więcej pobierały gritów, będą więcej pobierały tych witamin. Tak, dajmy je. Niech one, niech one je pobierają, niech te młode nam ładnie rosną. Coś, co jeszcze chciałbym przekazać młodym hodowcom na początek. I coś, co jest nagminnie robione, a z doświadczenia i swojego, i jeżeli pooglądacie filmy, coś, co jest też bardzo ważne, to ściąganie ptaków z, z najróżniejszych źródeł, bo ktoś daje za darmo, bo ktoś chce się pozbyć, bo łudzicie się, że dostaniecie coś fantastycznego. Powiem tak, ściąganie gołębi z najróżniejszych źródeł nigdy moim zdaniem nie prowadzi do czegoś dobrego. Fakt, od czegoś trzeba zacząć. Od czegoś trzeba zacząć, jakoś trzeba zacząć tą hodowlę. Ale lepiej zacząć od mniejszej ilości, konkretnej. Nie mówię, że kupować od mistrzów Polski, tak? Bo na to trzeba, trzeba by było wydać masę, masę pieniędzy, aby zakupić ptaki od hodowców, którzy pracowali na te swoje wyniki latami. Można nabyć gołębie od jednej, dwóch osób, trzech osób, ale wiemy wówczas, że mamy mniejszą tą mieszankę tej flory bakteryjnej, którą one mają w sobie. To jest też ważne, żeby nie ściągać dwa, trzy z dziesięciu hodowli. Naprawdę tworzycie sobie wówczas w gołębniku prawdziwą bombę, na którą jeżeli zaczną ptaki chorować, naprawdę ciężko, ciężko jest zapanować. Więc tak jak mówię, podstawą dla mnie bardzo, bardzo szczelny gołębnik, do którego nic nie ma prawa się dostać. Dobra karma to jest podstawa.
Grity, podstawowe witaminy, to jest coś, co gołębie muszą mieć. Jeżeli są zamknięte, tak, trzeba im tego dostarczyć. Bardzo dużo pobierają sobie z dobrej karmy. Jeżeli damy im dobrą karmę, to już jest bardzo, bardzo duża podstawa. Ale przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, ile możecie na to czasu poświęcić, czy dacie radę im poświęcić chociaż tę godzinę, dwie dziennie, czyli przyjść rano, nakarmić, wymienić wodę, przyjść po południu, po pracy i tak dalej, zrobić to powtórnie. Czy mamy czas dla nich? Sprzątanie, nie sprzątanie, to już jest kwestia gustu. Nie jest to moim zdaniem aż tak ważne. U mnie w tej chwili, tak jak widać w drugim gołębniku powieszony jest wlot, wisi wanienka, gołębie się kąpią. Jest nachlapane, ja za chwilę podejdę, jak one skończą. Wytrę, wyczyszczę, zdejmę wlot, to wszystko się osuszy i to wszystko. Jeżeli mamy, za przeproszeniem, hopla i będziemy sprzątać dzień w dzień, to róbmy to dzień w dzień. Nie przeszkadza to w niczym. Jeżeli mamy ochotę, nie mamy czasu i tak dalej i będziemy sprzątać rzadziej, gołębie też się do tego przyzwyczają. Jeżeli są zdrowe, w pełni zdrowiu, przyzwyczają się do tego na pewno i ten swój klimat gołębnika też utrzymają. Widzimy na filmach, znamy hodowców, którzy nie chodzą dzień w dzień ze szpachelką, a osiągają super wyniki i mają zdrowe ptaki. Naprawdę nie jest to aż tak konieczne, aczkolwiek miłe dla nas, przyjemniej się na pewno siedzi i, i, i pracuje z gołąbkami w czystej, w czystej atmosferze. Ale tak jak mówię, podstawą to rozsądek na początek, oglądanie masy filmików, ale nie to, żeby oglądać te filmiki i brać wszystko do siebie, bo każdy gołębnik, każde stado, każda hodowla jest inna. I w każdej hodowli te ptaki dostosują się do tego, co możemy im zaoferować. Ale te podstawy musimy im zaoferować. Czyli musimy przede wszystkim, biorąc się za to i chcąc lotować później z czasem, ewentualnie jeżeli już lotujecie, a nie wychodzi wam to, zresetujcie. Zresetujcie, jak to ja mówię, głowy. Sprawdźcie te podstawy, czy te podstawy u was są. Czy jest karma świeża, czy jest woda świeża, czy to jest, yy, czy te podstawy mają zapewnione, czy nie ma przepełnienia w gołębniku. To są te podstawy, o które musicie zadbać. Czy te ptaki macie zdrowe. Jeżeli ptaki macie chorowite i non-stop trzeba im coś podawać, aczkolwiek bardzo często podajecie coś, czy podajemy ogólnie wszyscy coś na podstawie tego, że zaczyna się, nie wiem, robić luźniejszy kał i tak dalej. Spójrzmy czasem na pogodę. Jest bardziej wilgotno i tak dalej. Ptaki też to odczuwają, pędzą się na jajka. To też są takie, trzeba poznać po prostu, na czym polega życie tych naszych, tych naszych stworzeń. Tyle w ramach wstępu. Myślę, że zrobimy to na zasadzie cyklu, bo na ten temat można by było rozmawiać naprawdę, naprawdę godzinami. I myślę, że gdybyśmy usiedli z każdym z Was, moglibyśmy o gołębiach rozmawiać godzinami. Dobrze o tym wiem. Ja mam na tym punkcie korbę, mogę siedzieć, rozmawiać z Wami non-stop. W ramach wstępu, tak jak mówię, podstawa gołębnik, szczelny, funkcjonalny i dla Was, i dla nich, nieprzepełniony. To jest coś, co musicie im zapewnić, żeby one czuły się tutaj dobrze. I podstawy żywieniowe. Na razie, jeżeli chcecie robić to na spokojnie, nie musimy szaleć, nie musimy głupieć. Wówczas ten sport naprawdę nie jest, nie jest, ten sport, ta frajda, ta, to, ta pasja, to hobby nie jest aż tak, tak drogie. Tyle na początek. A na koniec, w ramach ciekawostki, pokażę Wam właśnie jedną z takich hobbystek, która podesłała mi filmik, jak to wygląda u niej. Pozdrawiam ją serdecznie, bo jest to naprawdę osoba z bardzo, bardzo dużym zapałem. Bardzo to doceniam, bardzo to pochwalam. Popatrzcie, jak można się bawić i zżyć z tymi, jak dla mnie, super stworzeniami. Pozdrawiam, wklejam krótki, <laughs> myślę, że bardzo ciekawy filmik. Obejrzyjcie i polecam. W następnych, w następnych, że tak powiem, odcinkach omówię następne podstawy, które ja uważam za bardzo, bardzo ważne. Będziecie chcieli, zostawcie łapkę i do usłyszenia już niedługo. Pamiętajcie o konkursie, o subskrypcjach i o łapkach. Do zobaczenia już niebawem. Cześć.